Weź na drogę. Pan sam będzie walczył za was. Z Księgi Wyjścia. Pan będzie walczył za was, a wy będziecie spokojni. Izraelici stoją nad Morzem Czerwonym. Przed nimi woda, za nimi wojsko faraona. Po ludzku żadnego wyjścia. Lęk, panika, krzyk. Po co wyszedłem z Egiptu, skoro tu zginę? I właśnie w tym miejscu Mojżesz mówi: Pan będzie walczył za was. To słowo jest jak miecz przeciwko lękowi, bo ile razy w naszym życiu stajemy w podobnej sytuacji, przyciśnięci do muru bez rozwiązania, z poczuciem, że to już koniec. A Bóg mówi: to nie twoja walka, to moja walka. On nie potrzebuje twojej siły, twojego planu, ani twojej paniki. Potrzebuje twojej wiary. Bo wtedy, gdy ty nie widzisz wyjścia, On otwiera drogę, nawet przez morze. To wezwanie jest wciąż aktualne. Pan będzie walczył za ciebie. Twoim zadaniem nie jest udowodnić, że wszystko sam ogarniesz. Twoim zadaniem jest zaufać. Zaufać, że On wie, jak przeprowadzić cię na drugą stronę tej sytuacji bez wyjścia. Tylko tutaj znowu powraca problem wiary i zaufania.